A, a, seksik jest zajebisty! A.
Papieżu, bardzo dziękuję ci za pomoc w straceniu dziewictwa.
Malczyński jest faworytem, A J jest faworytem yy, i Alan jest faworytem w tych walkach. Co do filmu Malczyńskiego, to wydaje mi się, że ten film Malczyńskiego trochę niepotrzebnie był nagrany. Wyjaśnienie Olejnika. Myślę, że to wyjaśnienie Olejnika nie było potrzebne z racji takiej, że nikt poważnie jego słów nie potraktował. Jakby każdy z góry się śmiał, że Olejnik jest zwykłym klaunem, bo się ośmieszył po raz chyba setny już w internecie. Eee... No ale no nie wiem, zobaczmy, co powiedział. E, czy boję się Laluny? Jakkolwiek kurwa to zabrzmi tak, szczerze boję się Laluny, boję się tego, że zniszczyłaby mi życie, a zniszczyłaby mi życie pierdoląc głupoty na mój temat, jeżeli bym ją zdenerwował, więc wolałbym tego nie robić. Mówiąc zniszczyła, mówię to pół, pół żartem, pół serio, nie chciałoby mi się tego słuchać, nie chciałoby mi się kłócić w wywiadach, nie chciałoby mi się rozmawiać z osobą, która mnie przekrzykuje, więc ja od takich osób stronię. A, a co do Kasjusza, kurwa, no nie wiem, niech on sobie żyje, no ja mam to w piździe, dla mnie jest to człowiek niepoważny, dla mnie jest to koleś, który próbuje się kreować na jakiegoś biznesmena, którym nie jest i nigdy nie będzie, bo nawet z tym, żeby się wysłowić, ma problem. Jakby do mnie przyszedł ziomek, który by się tak jąkał jak on i proponowałby mi biznes, to najprawdopodobniej po samym sposobie jego wypowiedzi stwierdziłbym, że nie mam czasu, bo mi się siku chce, wyszedłbym do toalety i przez okno uciekł z rozmowy, e, ale to spoko, no. To w porządku, no jeżeli, jeżeli twoją sympatię wzbudza, no to go oglądaj, podziwiaj i, i, i się nim kurwa inspiruj, no. No nie wiem, co mogę ci, ci więcej powiedzieć w tej kwestii. Yy, i ko- musisz być konsekwentny w momencie, w którym robisz siebie milionera, robisz siebie milionera i nagle dostajesz pozew o milion złotych i sugerujesz, że ten pozew może ci życie zniszczyć, mówię o pozwie, który od Fejmu dostał, no to troszeczkę tutaj jest brak konsekwencji w tym, co się mówi. I też wydaje mi się, że to, co się teraz wokół niego dzieje, udowadnia tylko, że faktem jest to, że owszem, Fame potrzebował Kasjusza, bo Kasjusz budował Fame'owi zasięgi, ale to działało w dwie strony. To przede wszystkim Kasjusz potrzebował Fame'u. Odszedł z organizacji, jest o nim cichutko. Przestał robić zasięgi, je, jego nikt się nie klika. No kurwa, nie klika się. Jest... No kurwa, nie potrafisz drzwi otworzyć. Niesamowite. Otwier- otwierałem ziomkowi siedem razy. Za siódmym razem otworzył i mówi mi, że się nie da. To jakiś obcokrajowiec, ja mówię, drzwi otwarte, on mówi, nie, nie otwarte. Ja mówię, nie, no otwarte. Nie, nie otwarte. I mówię mu, że ciągnął mocniej. I on znowu takim mówi takim spokojnym głosem, nie otwarte. I słyszę, że delikatnie pociągnął, mówię, ale mocniej. I nagle mówi, o, otwarte. <laughs> Dobra, widzowie, będzie długo lepsza jakość dźwięku, mamy, mamy ten, mamy pi- pierwszy, pierwszy, pierwszy śmieć akustyczny. <laughs> Haha, zajebiście, widzowie. Zróbmy unboxing tego potwora, ja wiem, że to jest ten czas, na który czekacie. Zobaczmy go. O! Naprawdę robi wrażenie. No spójrzcie na tego potwora. Napiszcie w komentarzu, co ty myślicie i z kim, kogo byście zabrali na taką kanapkę. A. Mhm. Dopieszczony.
To stary, śmiało, pozywaj mnie. Eee, no wiem, że tego nie zrobisz, bo dobrze wiem, jaka jest prawda. Zresztą pisałem do Ciebie na, na priv, to, to jakby nie zacząłeś odpisać,
Kurwa, jak Olejnik miałby kogokolwiek pozwać, jak on nie miał pieniędzy, żeby zawodnikom dwieście złotych zapłacić? Są nagrania, kurwa, z tym związane. Przecież ten typ nie ma pieniędzy na prawnika. Jakby poszedł do prawnika, to by go, kurwa, wyśmiał.
bo życiowy parkiet był
Kurde, Marcin, z całą sympatią. Chujowy ten film. Niczego nie wniósł totalnie. Brakowało mu ładu i składu. Nie, nie, no słabo, no. Patrzę na to nagranie i widziałem.
Contentu już powinniście i tutaj.
Myślę, że ten filmik, który wam teraz puściłem, to jest wystarczające podsumowanie całej tej gali. Wstyd, smród i gówno. Można się z tego śmiać oczywiście. Nawet trzeba. Ale warto przy tym wszystkim pamiętać, że to jest robienie komuś krzywdy. Ludzie mają różną sytuację finansową. Jeżeli ktoś się godzi na to, że zawalczy na za małe pieniądze, ale chce w zamian mieć jeszcze darmowe koszta dojazdu, bo to dla niego jest istotna suma, ty mu to obiecujesz, a później pieniędzy nie wypłacasz, to to skurwiałe zachowanie. Nie każdy zarabia, nie wiem, dziesięć tysięcy miesięcznie. O, zobaczmy nutę ruskie fajki nową. Ruskie fajki mnie już nie lubi, widzowie, chyba. Ale nutę możemy zobaczyć. Serio to ma Content I D? No pierdolicie. Nie, nie, na pewno nie ma Content I D. Za dużo by straciła na ten Content I D ustawiła. Mówiła na Instagramie, że ma Content I D, żeby streamerzy jej nie hejtowali. Po aferze z Multim jej odjebało. O kurwa. Nie wiem, znaczy, dobra, bo, bo to jest coś, czego nie miałem nie mówić, więc nie będę wchodził w szczegóły, po prostu powiem tak bardzo powierzchownie, żeby nikogo nie urazić i dotrzymać słowa. Ruskie fajki napisała do mnie jakiś czas temu. Jakiś czas temu do mnie napisała, bo zobaczyła jakiegoś shota, gdzie Sergiusz zapytał się mnie, czy, czy nadal mi nudesy wysyła. Ja mu odpowiedziałem, stary, daj spokój, weź przestań. Ale nie zaprzeczyłem, że, że takie rzeczy robiła. Humorystycznie. Powiedziałem potem coś w formie żartu, tak, tak, nadal wysyła, wiadomo. I był to oczywisty żart, każdy, każdy o tym wiedział. I ona do mnie ze spiną napisała, że jak mogę takie rzeczy robić, że to jest kurewskie zachowanie, że ona nigdy mi zdjęcia żadnego nie wysłała, że powinienem powiedzieć kategorycznie nie.
I powiedziałem szczerze, że kurczę, no jakby ja nie widzę w tym problemu. Nie uważam, że zrobiłem coś złego, ale jeżeli ci uraziłem, to sorry, no nie miałem takiej intencji. No moją intencją nie jest chodzić i obrażać ludzi. To, że ktoś to źle odbiera, no to już nie moja wina, no ale przecież ten shot jest oczywistym żartem, to słychać i widać. Czy się, nie będę, czy się będę bił z hejterem, czy nie? A zespoileruję. O, to dobrze, że wolicie, żebym się nie bił z hejterem, bo nie będę się bił z hejterem. Yy, powiem wam tak. Dostałem ofertę przeciwników. Zostałem zapytany, z kim z rywali, których wymienili, chciałbym się bić. Ja powiedziałem, dajcie mi kogokolwiek. Dajcie mi kogoś, kto uważacie, że będzie najbardziej medialny. Oni podjęli decyzję za mnie, kogo mi dają. Nie jest to hejter, jest to ktoś inny. Czy ta walka będzie ciekawa dla ludzi? Myślę, że nie. Tak szczerze, tak szczerze to myślę, że nie. Mam tak, że poznam dziewczyn kurwa dwadzieścia i z dwudziestu może mi się, mi się jedna podoba, ale i tak po czasie wychodzę z założenia, że jednak mi się nie, nie podoba. Tylko ja jestem też na tyle pierdolnięty, a ja no tak szczerze jestem pierdolnięty, że ja potrafię z jakąś dziewczyną się spotkać, patrzę na nią i myślę, kurwa, ładna jest w sumie. Później poznamy się już bliżej, spotykam się z nią, nie wiem, trzeci raz i sobie myślę, ja pierdolę, nie podobasz mi się. Ja mam taki problem. A potem samo mam tak, że przykładowo pierwszego dnia znam dziewczynę, sobie myślę, kurwa, ona w sumie jest ciekawa, interesująca, mamy wspólne tematy, jest o czym pogadać. Ale potem rozmawiam z nią drugi albo trzeci raz i ona mnie nudzi, już mi się kurwa słuchać jej nie chce. Z reguły mam tak, że jak takie dziewczyny, jest dziewczyna, z którą codziennie rozmawiam, codziennie odpisuję, bardzo regularnie, bardzo szybko, na bieżąco, to ona się przyzwyczaja do tego. I potem już widzi, że odpisuję co dwie godziny i pyta się mnie, Rafał, co się stało, dlaczego mniej uwagi mi poświęcasz? Ja odpowiadam, a bo czasu nie mam, pracuję, jestem zajęty, trenuję i tak dalej. No dobra, trudno. Potem odpisuję jeszcze rzadziej. I ona znowu mnie pyta, już pretensjonalnie, że co się stało, że mnie zlewasz, spotkania przekładasz, odpisujesz rzadko. To ja wtedy zawsze agresją już reaguję, bo ja sobie myślę, kurwa, przecież daję ci jasny sygnał, żebyś się odpierdoliła, a ty nie rozumiesz. I potrafię na przykład nagrać głosówkę i mówię, kurwa, odpierdol się ode mnie, nie wiem, jesteś kurwa najważniejsza na świecie, to chyba normalne, że mam pracę, mam obowiązki, robię inne rzeczy, jak ci nie pasuje, to nie wiem, to sobie kogoś innego znajdź. Nie, ale widzowie, paradoksalnie dziewczyny to lubią, serio. Jak po takiej akcji się jeszcze dziewczyna odzywa, to desperacja level hard. Kurwa, Edytka, zamknij pizdę. Ja rozumiem, że ty się spotykasz z jebanymi, brudnymi Polakami, których jest od zajebania w Polsce, ale ja jestem człowiekiem, który jest mieszańcem, tak? No ja mam... Ja mam latynoskie korzenie, nie mam kurwa zakoli, mam ciemniejszą karnację, jestem inteligentniejszy, jestem zaradny, więc po prostu kobiety szukają w Polsce wręcz po omacku takich mężczyzn. Znalezienie kogoś takiego jak ja graniczy z cudem. Więc każda kobieta, która mnie pozna, ona z góry już wie, że to jest jej przepustka do zajebistej latynoskiej przygody. I ona mówi, dobra, jak już mam tego wróbla w garści, to nie mogę go wypuścić. Nie mogę go wypuścić. I robi wszystko, żeby tylko wróbel nie odleciał, a jeszcze jej miło zaćwierkał. Kurwa, Oliwia, nie pisz mi, że cię to kręci, bo mnie to nie interesuje, no nie masz u mnie szans. Chyba że masz półtora tysiąca na koncie, ja też mam swoje standardy. Ja nie rucham widzek. Ch- chyba że zapłacą.
O, jest informacja. Niestety Szeja doznała kontuzji, awulsyjne złamanie paliczka bliższego i uszkodzenie więzadła pobocznego odpromieniowego w kciuki, błąd? Prawej dłoni, która eliminuje ją z występu na gali Fame czternaście. Klaudia wraca do zdrowia i widzimy się niedługo w oktagonie. P S. Nową przeciwniczkę Laluny, nową przeciwniczkę Laluny poznacie na drugiej konferencji Fame czternaście. Czyli znaleźli jej zastępstwo, fajnie, chociaż tyle. Chociaż wydaje mi się, że ta Ania, która dzwoniła, będzie się z nią biła, bo innej opcji raczej jej nie znajdą. Dzisiaj znów ogoleją, bo mnie...
On Nederland przesyła sto złotych.
Kurwa, dobrze, podoba mi się ten streamek.
O, w końcu. Jak to jest, że ty odmówiłeś rewanżu z hejterem na tą chwilę, a on se wykrzyczał walkę z Dawidem zamiast ciebie?
Odmówiłem walki z wielu przyczyn. Po pierwsze, noga mnie bolała po walce, to mówiłem o tym, że nie byłem pewien, czy będę mógł kopać, więc wolałem nie ryzykować. Po drugie, byłem <coughs> pokłócony z federacją, więc powiedziałem im, że nie będę dyskutował na temat ewentualnej walki w momencie, w którym nie wiem, czy jeszcze zawalczę. Więc musiałem się z nimi pierw dogadać. A y, oni po prostu dodali tę walkę, nie wiem dlaczego. No ja uważam, że jest nieciekawa, no ale to jest moje zdanie, jakby spoko, niech sobie walczą. Nara.